Siema, siema, siema. Waldek z tej strony. Moi drodzy parafianie. Nie chciałem tego filmu teraz nagrywać, chciałem go na spokojnie w domu nagrać, ale że mam dzisiaj odwiedziny, takie, <clears throat> że tak powiem, niezaplanowane, o, tak bym to mógł nazwać. Nagram to teraz, podjechałem pod sklep, najlepsze co, zapomniałem maski, a muszę iść wymienić kratę piwa. No skończyła się biedna, no skończyła się. Cały tydzień z nią walczyłem, udało mi się. Przychodzi wieczór, jesteśmy na tak zwanej kwarantannie, czy jak to się, pandemii, tak? W tym całym kurwa pośpiechu zapomniałem tej maski, nie? Nie wiem, czy słyszeliście już, są pierwsze ofiary tych maseczek. <clears throat> Nie jedna osoba chciała zjeść łyżkę zupy i się zapomniała. Poparzenia, nie poparzenia do tego. Nie jeden człowiek chciał gryza kebaba zrobić i zapomniał się wychylić kielicha z kumplem. No i też niechcący się zapomniał. Także widzicie. A to się dopiero zaczyna. Nie wiem, czy przypominacie sobie Michaela Jacksona, już go parę lat z nami tu nie ma na tej przepięknej planecie Ziemia. Nie ma go już. Skurczybyk już dawno wiedział, o co będzie. O co będzie w dzisiejszych czasach. I nic nie powiedział, nie? A tyle osób się z niego śmiało. Tyle osób, nie? <clears throat> Jak śmigał w tej masce swojej. <laughs> Moi drodzy, Waldek T V P z tej strony w dwóch osobach. Dla niektórych Adam, dla niektórych Waldek. Powiem wam, sam, sam gdzieś przez to przezwisko, przez to takie... O kurwa ty. Ale jaja. Ty jaki długi. Rudy włos, ty. Kto to tu siedział ostatnio, no? Powiem wam tak. <clears throat> A ten pas sobie już odepnę, zaraz do sklepu trzeba wejść. Powiem wam tak, tu jest Adam. Zobaczcie, jaki zwyrol. Popatrzcie na ten pysk. Dobrze widać, nie widać dobrze, nie?
Zawsze wkurwiony, zły na wszystko, zły na wszystkich. Ktoś tylko się głupio popatrzał zawsze, kurwica wchodziła. Nie wiem czemu, może, prze, może przed, przez nadwyżkę testosteronu. Najprawdopodobniej aż do momentu, aż do czasu, kiedy weszło takie zrozumienie tego wszystkiego, co się chce w tym życiu robić. Zrozumiałem, że nie warto patrzeć na ludzi, którzy coś tam <clears throat> próbują działać, nagrywają filmy, w których przedstawiają w ogóle nie siebie, jakąś tam osobę wymyśloną. Ja wam powiem tak. I Adam, i Waldek, tak jak teraz z wami rozmawiam, po jakimś czasie te dwie osoby stały się taką jedną całością, jedną całością. W filmach na początku człowiek chciał przedstawić wam troszeczkę humoru, chciał troszeczkę przedstawić wam e, takiego podejścia do życia, które gdzieś tam kiedyś zrozumiał. A zarazem w tej głowie była taka walka z tym wszystkim, gdyż nie szło tego zrobić tak, by się chciało, czyli zawsze coś mnie gdzieś tam blokowało, zawsze ktoś mnie gdzieś tam e, oczernił, coś tam pod filmem napisał, jakiś komentarz, pierdoły. Ja się tym za jakiś czas przejmowałem, myślałem, po co ja to robię? Jezu, moja mama teraz gada, że klnę za dużo w tych filmach. Ojciec się tam nie wypowiadał, on tam niżej jak tyłek to wszystko zwisa, czy ja się tam poklnę, czy tam gdzieś, gdzieś wyjdę na jakiś balet, czy tam dostanę w łeb, czy, czy też ktoś dostanie w łeb. Zwisa mu to, on też swoje przeszedł, swoje w życiu zrobił i też w życiu nabroił dużo, no i dalej broi, sześćdziesiątka na karku i dalej broi, no i powiem wam, w takim kierunku to szło między mną a nim zawsze. <clears throat> No ale przejmowałem się tym, nie, bo mama powiedziała to, mama powiedziała tamto. Po jakimś czasie mama zrozumiała, czemu to wszystko robię. Po jakimś czasie wzięła sobie słowa, to co wam kiedyś powiedziałem, ktoś tam pod filmem napisał, Waldas, fajnie by ci pasowało, jakbyś był księdzem, nie? Ludzie lubią słuchać, jak ja gadam, ludzie lubią gdzieś tam zapraszać mnie do chaty. Ostatnio miałem fajne zaproszenie, akurat niedaleko tu, parę wiosek dalej. Facet chciał, żebym go kiedyś odwiedził, jak będę koło niego. Z całą rodzinką mnie tam przywitali. Posiedziałem, wypiłem coś tam, pośmialiśmy się. Ja jak berety, pompki żeśmy robili, kurwa, pompki z klaśnięciem. No pierdoły takie, tak żeśmy się tam uśmiali. Później sąsiad przyszedł. Sąsiad też mnie chciał poznać. Sąsiad zadał parę pytań, na które chciał dostać odpowiedź. Pytania na temat pandemii. No cuda na kiju, nie? Ja zawsze staram się usłyszeć na... odpowiedzieć na czyimś problem odwrotnością, czyli dać mu do zrozumienia, że nie jest wcale tak źle, jak myśli. To buduje, uwierzcie mi, to buduje ludzi, ludzie na nowo odradzają się w tym wszystkim, w tym, tym całym bajzlu, w którym byli zatraceni. Uwierzcie mi, tak to działa. Po jakimś tam czasie, tak jak wam powiedziałem, te dwie osoby stały się spójnością. A wiecie dlaczego?
Pod jednym, pod jednym bardzo ważnym względem, tak mogę to nazwać. Przyszedł taki dzień, gdzie było ciężko. Weszło załamanie, no bo weszło. Nie umiałem tego zrozumieć, skąd to się wzięło, jak to się wzięło, po co to się wzięło. Ja nie mówię, że to już kiedyś tam poszło w niepamięć, bo często u niejednego człowieka, u niejednego z was przyjdzie taki moment, że będziecie się sami nad sobą zastanawiali, a po co to robicie, a może to lepiej zostawić, a może pójdę lepiej w takim kierunku, a po chuj ja to właściwie robię. Kurda, ludzie z tego się śmieją, a może jakbym to skończył robić, to by było lepiej. Nie. Jest najgorsze, co może być, przychodzi do takiej walki z samym sobą i zastanawiasz się, kurde, robię z siebie pośmiewisko, może z tym skończę w końcu. Po co mi to? Moi drodzy, tak jest. I u niejednego z nas. Kolega tam pod filmami, który się wypowiada, Waldek, głupio mi byłem z tym, głupio mi było z tymi filmami, nagrałem coś tam. Taki on się tam zasłonił, nie chcę tam za bardzo pokazywać. Znowu zapomniałem imiona, tam do imion nie mam pamięci, ale pozdrówka. <clears throat> Nagrałem coś w jakimś tam filmie, jakieś podziękowanie za to, co robię. Nie, żebym tam liczył na coś takiego, ale bardzo fajnie z jego strony, że to zrobił. Moi drodzy, zobaczcie, trzeci rok leci kanał. Ile ja miałem w sobie wyrzutów sumienia na początku, że ja to zrobi-, że ja to zrobiłem. Ja to chciałem usuwać. Ja chciałem z tego iść. Siory moje, mam trzy siostrzyczki. Mega piękne. Zawsze jak spotykaliśmy się, zawsze jak o coś tam chodziło, zawsze jak tam jakieś pytanka wskakiwały, to e, musisz tak klnąć w tych filmach. Ej, a w ogóle po co to robisz, ty? Kurde, patrz jak to ludzie odbierają. Czekaj, jak to ciocia zobaczy, czekaj to. Ciotka zobaczyła. <clears throat> Za co bardzo chwali za te filmy, które robię. Dużo dają jej też do myślenia, dużo dają innym ludziom do myślenia. Moi drodzy, to jest, to jest życie. To jest to, przez co przechodzicie. Nie bójcie się o tym gadać. Nie wstydźcie się gadać o swoim życiu. Musicie znaleźć taką osobę, która was prędzej czy później wysłucha. Musicie znaleźć taką osobę. Czy to będzie wasza żona, czy to będzie wasza kochanka, czy to będzie wasza kuzynka, czy to będzie wasza siostra, czy to będzie... Zobaczcie, Angelina Jolie, dzisiaj oglądałem taki reportaż krótki. Do śniadania lubię sobie coś tam zawsze zapuścić. Ma brata, którego zawsze ma, dalej go ma, którego zawsze całuje, całowała w usta, tuliła się do niego na zdjęciach. No i media oczywiście, nasze zajebiste social media, co zrobiły z, tego, z tym wszystkim. Poprosiła go nawet o to, żeby wychowywał jej dzieci. Wiadomo, ciężka kari- kariera aktorska, za to idzie mnóstwo, mnóstwo obowiązków, wyrzeczeń.
Wiadomo, z tego też później fajny profit. No biedna kobieta nie jest, wiadomo o co chodzi. I biedna duchowo nie jest, i biedna tak nie jest, no bo no nie jest głupi człowiek. Do tego brat Pryszcz, y, Pitt, który się tam przykleił niedawno do niej. Też fajną kobitkę miał, ale ze względu takich, a nie innych, Jennifer chyba Aniston, jak się nie mylę, też kobitka i duchowo, i, i duchowo bogata, i tak też bogata. Są osoby, które w jakimś tam y, procesie tego całego życia znalazły ten taki sens życia. O, po co oni tu są na tej planecie? Po co oni to wszystko robią? No i Angelina Jolie przez to, że tam ten brat mocno się angażował w jej życie, że tam miała takie z nim dziwne, bliskie e, fotki, jakieś tam całowanie go, jakiś ten. Media zrobiły wiadomo, że dojdzie tam do kazirodztwa, no brat tam z siostrą, no pojebańcy, no wiadomo, no to jest tak samo jak tam, znowu wejdę w temat Krzysztofa Jackowskiego, ktoś tam napisał książkę, no i oczywiście social media, żeby napędzić głupoty kurwa ludzkie, bo tego inaczej nie można nazwać, cisną tego Jackowskiego, że sieje panikę, że sieje to, że sieje tamto. Ludzie, a kto wam go każe oglądać? Ludzie, po co wchodzicie na jego kanał, skoro robi tak mega wielkie zło? Skoro robi tak mega wielkie zło i ktoś robiłby mi tak mega wielkie zło z moją banią, z moją psychą, a dzieje się tak niekiedy, od czasu do czasu mam troszeczkę takich <clears throat> w życiu dziwnych tam e, konfliktów, kto ich nie ma na dzień dzisiejszy. Czy to ze strony tej, czy tamtej, zawsze się ktoś taki fajny, mądry znajdzie, który no nie lubi, jak ci w życiu idzie. Moi drodzy, musicie odpowiedzieć na to prosto zwięźle na temat. Halo, ty tam sobie pogadaj, ty tam sobie pyszcz ile chcesz, a mi to niżej jak moje obwisłe jaja wisi. No bo taka prawda. Skoro ktoś interesuje się twoim życiem, musi mu być naprawdę mega, mega nudno. Musi mu być mega, mega nudno, nie mając swojego życia. Nie wyobrażam sobie, żebym ja żył czyimś życiem. Co ci to da? To ci nie da nic. Skoro chcesz coś tworzyć, skoro chcesz coś robić i ludzie się z tego śmieją, rób to dalej. Oni pośmieją się tydzień, oni pośmieją się dwa tygodnie, oni pośmieją się miesiąc, oni pośmieją się rok. A za niedługo przyjdą sami do ciebie po pomoc. Bo nic innego jak tylko cały czas praktyka, praktyka, jeszcze raz praktyka czyni mistrza. Dosłownie praktyka czyni mistrza. Nie kierunek, który ukończyłeś na studiach. Nie zawodówka, profil, który gdzieś tam ci w głowie e, <clears throat> wszedł i chciałeś być mechanikiem, stolarzem, czy tam chuj wie kim. Nie to, nie to z ciebie czyni człowieka, ale to, co tworzysz, to po co tu jesteś na tej ziemi. Jak masz frajdę z tego, że budujesz, nie wiem, statki, można tu szybkę, przepraszam, chciałbym szybko otworzyć, bo mi strasznie paruje. Nie to, że, że tak powiedziałem, skończyłeś tam jakiś kierunek, czy, czy, czy mama, tata kazali ci tak, czy tak. Nie, w życiu przychodzi taki etap, że masz frajdę z tego, że jeździsz na rolkach. I rób to. Skoro masz frajdę z tego, ludzie się, się śmieją, że masz czterdzieści lat, dalej jeździsz na rolkach. Kurwa, rób to. Bo to jest to, co sprawia ci frajdę, to jest to, przy czym, przy czym ty się spełniasz. Skoro ludzie śmieją się z tego, że budujesz, kurwa, statki z zapałek, obojętnie jakie kosmiczne, takie, takie łódki, nie łódki, jakieś jachty. Kurwa, rób to, stary, to jest to, po co ty tu przyszedłeś na ten świat, na ten świat. Skoro ty się w tym sprawdzasz, chłopie, rób to. Cała filozofia, słyszycie ten, ten wydech? Nie wiem, ile tam jest zrobionych dziur wiertarką, ale skoro ci sprawia frajdę wiercenie, kurwa, auspuch u ciebie w samochodzie rury wydechowej. Taki stary Escort. Nie, Escort chyba nie. Nie wiem, jak to się nazywało. Mondeo chyba. Nie wiem. Jak ci sprawia frajdę wiercenie tych dziur w tym tłumiku, to to rób, stary. To to rób. Jak ludzie będą się z tego śmiali, a tobie sprawia frajdę jechanie tak głośno, mega ryczącym samochodem. Kurwa, to to rób, bo nikt inny nie da ci tej przyjemności, co ten wrzeszczący, ryczący samochód. Skoro to cię spełnia, skoro taki jest twój cel w tym życiu, kochasz to robić, stary, to to rób. Nie patrz, co ludzie gadają. Ja nieraz w życiu byłem z tym, co robię, taki delikatny, takie słowa słyszałem. Kurwa, weź zejdź na ziemię, ja pierdolę, jarasz się tym, że ktoś do ciebie podszedł i kurwa fotkę się se z tobą zrobił. W jakimś tam Kauflandzie czy gdzieś, bo mnie tam trafił, kiedyś chciał mnie poznać i ten. Ja mówię, ja pierdzielę, ty mówię, boli cię to, bo, bo nie wiem, fotkę se chciał ze mną zrobić. Chciał, to se zrobił, ja pierdzielę. Ktoś mnie gdzieś tam zaczepił, pół godziny ze mną gadał. Gdzie, gdzie ta już z wózkiem cała chodziła, wszystkie te luzy na tych wszystkich kółkach we wózku tam już było słychać, jak jakby mogła, to by mi tym wózkiem najlepiej w plecy przypierdoliła. Nie! Skoro to ci sprawia frajdę, skoro to daje ci jakieś spełnienie w tym życiu i nie, że jesteś jakiś tam ubogi, kurwa, umysłowo i potrzebujesz jakiegoś tam klaskania od innych i klepania po plecach. Nie! Za trud, w który włożyłeś, za pomoc, którą dałeś, słysząc słowo dziękuję, Stary, czego kurwa można chcieć więcej? To jest lepsze od nie wiadomo jakiego stosunku z nie wiadomo jak mega zajebistą babą. Ona dzisiaj jest, jutro jej może nie być. Taka prawda, człowieku. Wynagrodzenie za to, co zrobiłeś w życiu. Pomyśl sobie, obejrzało kanał gdzieś trzy i pół bańki ludzi w sumie, trzy i pół miliona, to jest dużo. Wyobraź sobie trzy i pół miliona ludzi. Zasubskrybowało kanał około dziesięć tysięcy ludzi. Z palcem w dupie. Może nie w dupie, bo teraz <clears throat> ta cała dezynfekcja, ręce spirytusem przemyte, mogłoby piec. Może nie w dupie, ale no gdzieś tam z tym palcem, z ręką na serduchu, mogę powiedzieć, że z tych dziesięciu tysięcy ludzi odezwało się do mnie jakieś dwieście pięćdziesiąt osób. Tak szacuję, no coś około dwieście pięćdziesiąt osób przez te całe trzy lata. Z tych dwieście pięćdziesiąt osób byłem w stanie pomóc obojętnie jak, czy to, czy to z jakimś tam podejściem do diety, czy to jakimś tam podejściem do myślenia, czy to jakimś tam wskoczeniem w ruch. No obojętnie czym, no cuda na kiju. Kurwa, związki jakieś się sypią. Pierdolę, ja odbierałem telefony, ja pisałem, ja tam na Messengerze, ja na Instagramie. Zresztą komu pomogłem, kto tam coś usłyszał ode mnie jakieś tam parę słów otuchy, wie o co chodzi. Nawet nie otuchy, bo to czasami były brzydkie kopy w zad, żeby się po prostu ruszyć, żeby się nie łamać, żeby się kurwa nie mazgać. <laughs> Ale jaja. Podeszła babka. Nie wiem, czy to był wózek, co jej odjechało, chyba tak, w jakieś tam samochody. <laughs> Pewnie przypierdzielił. I widzicie, to co wam kiedyś powiedziałem, siedzieć, obserwować tych ludzi, zawsze się coś ciekawego wydarzy. To jest lepsze jak siedzenie w chacie i patrzycie w ten, patrzycie w ten tablet, czy tam laptop i tak. Lubię, nie lubię, nienawidzę, a cię kurwa pocisnę teraz. Ej, o, oż kurwa, ty widziałeś co on ma? O kurwa, i jedziesz. Nie, moi drodzy, to nie jest życie. To nie jest życie. Skoro ktoś lubi walić sobie te selfie w tych maseczkach, które teraz się pokazały, w tych, w tych e, ładnie, sorry, bo mi z nosa leci. Jakoś kurde nie dbam o to, żeby te chusteczki mieć ze sobą. No sorry, no taki, taki już jest. Skoro ich to kręci, kurwa niech to robią. Nie przejmujcie się tym. Tam to nie ma sensu wkurwianie się jakimiś pierdołami. Skoro ktoś, ostatnio gościu mi pisze, mi pisze, wrzucił tam na, na Facebooka jakiś post, że uwaga na tych Rumunów i tych, bo kradną komuś tam z domu, gdzie tam mieszkałem, komuś tam konsola P S cztery zginęła.
Komuś coś tam zginęło, ktoś tam fajnie napisał, to czemu po to po prostu nie pójdziecie? Ktoś tam pisze, nie moja liga. Ale wyobrażacie to sobie, Rumuni, dwóch Rumunów, w porządku chłopaki się wydawały, mieszkają z nami i do takich czynów się dopuści. Ja tam piszę pod tym, no musiałem napisać, no wiadomo, no trzeba ich było jakoś oświecić, nie? Że ja sobie za dużo rzeczy analizuję, wchodzę po prostu tam w te komentarze i piszę im tak. Czy widzieliście kiedyś Rumuna, Cygana, który kurwa nie kradnie? Moi drodzy, przecież oni nawet triatlon wymyślili swój. Oni na basen z buta walą, a z basenu już na rowerze. Umiecie to sobie wyobrazić? Można, można. Pisanie jakichś takich typowych pierdół na, na Facebooku, ostrzeganie ludzi, nie wiem przed czym, skoro umią tylko tam na tej swojej chacie, to ja bym podszedł do sąsiada i powiedział, ty sąsiad, jedziesz do Polski, nie wiem, weź tam ze sobą tą konsolę, tego tableta, bo może to zginąć, jak wrócisz. To nie wylewać smutki na Facebooku, żeby pięćset osób mnie zobaczyło, żeby też powiedzieli, kurwa stary, ja pierdzielę, no. Przesrane naprawdę. U- ukradli ci to. I ja pierdzielę. Wiesz, jak pożałować, poklepać. Jutro będzie dobrze, nie przejmuj się. A tu jeb, jutro tableta jeszcze do tego nie ma. Czy tam telewizora. Ale jutro będzie dobrze, stary, nie masz się. Trzeba brać sprawy w swoje ręce, no proste. No skoro kradną, kiedyś było takie fajne oko za oko, ząb za ząb. Powiem wam tak, nie umiem kraść, nie? Ale jakbym podjechał gdzieś pod kebaba, pod fajną knajpę, gdzie często podjeżdżam na rowerze, gdzieś mnie ktoś tam zaprasza. Teraz nie, no bo wiadomo, jakiś tam czas te wszystkie knajpki są pozamykane, ale nuż lada moment je otworzą i znowu czas tam będzie na jakąś kawkę podjechać, na jakiś taki, teraz bardziej do chaty gdzieś tam. Stefan zresztą, <clears throat> ziomek, też tam dzisiaj do niego, dzisiaj albo jutro muszę podjechać. Zaprosił mnie na jakiegoś dobrego drina. Mój sześćdziesięcio, ponad sześćdziesięcioletni ziomek, o którym tam też wam ostatnio gadałem. Rozum dwudziestolatka i to mi się podoba. Podjechał pod tą restaurację czy pod tą knajpkę i ktoś wziąłby mi jebnął ten rower. Uwierzcie mi, ja bym go znalazł. Ja bym go znalazł. Przyjechał po ten rower bez policji, ja bym to sam zrobił, ja bym go znalazł. Przyjechał po ten rower bez policji i nie wziął roweru z powrotem. Ja bym chciał za ten rower tyle hajsu, ile on kosztował. Ja bym mu przyniósł do chaty paragon, cetel, fakturę. Halo, ziomuś, miłego jeżdżenia, może wskoczy w ciebie dobra energia. Sam Waldek T V P na tym rowerze jeździł.
Tyle i tyle się należy, tyle i tyle czasu. Nie, nie jestem kapusiem, nie pójdę tam na policję, nie będę tego zgłaszał, ale tyle i tyle szkody mniej więcej można by wyrządzić za kwotę tego tyle i tyle to koszt. No normalnie jak, jak dwóch chłopów, no trafia się gdzieś tam, ten z tym, ten z tym. No rozwiązujemy to tak, no, no proste, no po co gdzieś tam wypisywać, bo skradziono mi to czy to, bo ktoś mnie tam zbluzgał. Uwaga na frajera, bo zostawił mnie z, z dzieckiem. Uwaga na jakieś tam coś tam, bo zostawił. Po co to? A ludzie tylko patrzą, kurwa, i cieszą cały czas wafla i <laughs> zobacz ty, znowu jej nie wyszło, ty, zobacz ty. Znowu mi nie wyszło. Moi drodzy, w pewnym momencie mojego życia stwierdziłem, że nie warto dysponować swoją prywatnością, to nikogo nie interesuje, uwierzcie mi, z tego nie ma nic. Mało, mało tego, to się za jakiś czas może odwrócić przeciw tobie, także jak chcecie coś robić, chcecie nagrywać, chcecie żyć tak, jak żyjecie do tej pory i pozostawić coś tu po sobie na tej ziemi, nie mieszajcie w to życia prywatnego, to nie powinno nikogo interesować. Mało tego, ludzie tylko i wyłącznie czekają na to, aż gdzieś tam w waszym życiu delikatnie wam się nóżka podwinie i będą mieli z czego się pośmiać. A wiecie sami, że tam nie ma się z czego śmiać. Są ciężkie chwile, to są chwile, które, które przeżywamy my, kochankowie, ojcowie, chłopaczkowie, nie wiem, tam tracimy dziewczyny, kochanki, żony, matki, ojca, wujka, ciocie. To nie powinno nikogo interesować. To jest wasze życie, tym wy powinniście żyć sami. A jeśli chcecie tworzyć, róbcie to dalej, uwierzcie mi. Chcesz tworzyć, chcesz coś robić, stary, rób to. Nie patrz na innych. Ludzie śmieją się z ciebie, że zapierdalasz po górkach dziennie dwadzieścia tysięcy kroków robisz. Wiesz, dlaczego się śmieją? Uwierz mi, nie chciałoby im się dupy ruszyć i klepnąć te dwadzieścia tysięcy kroków. Uwierz mi, nie chciałoby im się. Mało tego, nigdy by tego nie robili, gdyż twierdzą, że to jest głupie. Ale siedzenie w chacie i wgranie w jakieś pierdolone czołgi przez cały miesiąc, to jest to, to ma sens życia. Dlatego, stary, skoro cokolwiek robisz, skoro kręci cię nawet gra w te czołgi, to to rób. Pamiętaj, robisz to sam dla siebie. Nie żyj czyimś życiem.
Nie słuchaj tego, jak masz żyć, tylko żyj tak, jakbyś ty chciał żyć. Pozdro i pamiętajcie, Waldas z tej strony, jeśli to komuś pomogło, jeśli zmarnowałem dwadzieścia pięć minut twojego życia, to sorry. Hejka, trzymajcie się i pamiętajcie, wszystko z głową. Co złego to nie ja, a idę kratę wymienić.